Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Süle o szczegółach zajścia pomiędzy Lewandowskim a Comanem. Juventus powalczy o obrońcę F C Barcelony. Neymar grał w Counter Strike'a z jednym z naszych widzów. Dramat gwiazdy Bayernu Monachium. Czy to dla niego koniec sezonu? Skandal w Anglii. Fabinho smarknął na Edena Hazarda. Wczoraj, tak jak przed weekendem zapowiadałem, były trzecie urodziny Zgody F C, no i graliśmy turniej na Międzyparkowej. Była ekipa youtuberów, gdzie grałem też ja, sami widzicie, zresztą po słońcu trochę jakieś tutaj opalone mam. No zajęliśmy drugie miejsce, zajęliśmy drugie miejsce, przegraliśmy w finale z ekipą Zgody, ale było spoko ogólnie, był w naszej ekipie Futrol, Kesek, kapitanem był, w ogóle ekipa youtuberów spoko, e, grało się naprawdę okej. I mimo że przegraliśmy w finale, to tak naprawdę byliśmy zadowoleni ze swojej gry, bo nie było źle, e, poznaliśmy się tam właściwie pierwszy raz. No nie będę wam opowiadał, następnym razem po prostu, jeżeli możecie, to wpadajcie, było was sporo, dużo osób podbiło po zdjęcie, co naprawdę cieszyło mnie mega i fajnie, że mogłem się z wami spotkać. Wpadajcie na mojego Instagrama, bo właśnie wrzuciłem tam fotę i pewnie jeszcze się pojawią jakieś fotki, e, z tego eventu. I możemy się tak umówić, ale tak między nami, że jeżeli będzie na moim Instagramie trzydzieści tysięcy obserwujących, to idę na boisko kolejny raz. Tylko że już teraz pokażę wam troszkę więcej, bo wiecie, turniej rozegrany, no jest, jest trochę lepiej, nie? E, no i oczywiście plakaty standardowo. Ogólnie dużo osób pisało, że co to ma być, że to jest F C Barcelona, nie ma w ogóle Realu, że faworyzuje Barcelonę. Ja wyszedłem naprzeciwko waszych oczekiwań i wychodzę z dwoma plakatami, nie z jednym Realu. E, oczywiście do wyboru. Pierwszy to będzie, no po prostu plakat Realu Madryt, nie? Obecnego składu. Także taki jest plakacik do wyboru obecny. Drugi plakat to jest troszeczkę stary Real Madryt, jeszcze za czasów Sergio Ramosa w długich włosach, Pepe, Iker Casillas, Ronaldo. Tu tutaj jeszcze jest o Özil, Mesut Özil, no także taki w czerwonych strojach, starszy skład. No ale żeby nie było, że sam Real Madryt, no to tutaj Borussia Dortmund z sezonu dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego za czasów jeszcze Piszczka, Błaszczykowskiego, Lewandowskiego. Głosujcie oczywiście tutaj, bo w komentarzach już nie głosujemy. No i nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Piłka nożna to sport, który generuje niesamowite pokłady emocji. Są to emocje pozytywne, ale czasem mogą być także negatywne. Kilka dni temu światowe media obiegła sensacyjna wiadomość dotycząca Roberta Lewandowskiego i Kingsleya Comana. Na jednym z treningów Bayernu Monachium miało dojść do starcia pomiędzy Polakiem i Francuzem. Według medialnych doniesień inicjatorem tego spięcia był reprezentant Polski, który naśmiewał się ze skrzydłowego Bayernu. Okazało się, że ten za bardzo nie zna się na żartach, przez co doszło do wyzwisk, a później nawet do bójki, w której interweniować musiał cały zespół. Rozdzielić ich próbował między innymi Niklas Süle, który tak po czasie komentuje całe zajście.
Próbowałem ich rozdzielić, powstrzymać ciałem, ale nie było to proste, bo agresja między nimi była ogromna. Czasami emocje są tak duże, że nie można ich opanować. Jeden z większych i silniejszych piłkarzy Bayernu, który przy stu dziewięćdziesięciu pięciu centymetrach wzrostu liczy około dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, nie potrafił rozdzielić piłkarzy. To pokazuje, jak gorąco było na treningu Bayernu Monachium. Süle podkreśla rolę szkoleniowca, który w całej tej sytuacji zachował się wzorowo. Szkoleniowiec świetnie to rozwiązał. Rozładował atmosferę, a potem spowodował, że obaj nie mają już do siebie pretensji. Całe szczęście zarówno Lewandowski, jak i Coman zrozumieli swoje złe postępowanie, co zakończyło się podaniem sobie dłoni. Tak, uścisnęli sobie ręce. Problem został rozwiązany. Zespół jest najważniejszy i cieszę się, że Robert i Kingsley nie mają co do tego wątpliwości. Najważniejsze, że obaj wiedzą, iż źle postąpili i więcej już tego nie zrobią. Dotarło do nich, że zespół i atmosfera w nim są najważniejsze. Kryzys chyba faktycznie został zażegnany, ponieważ w miniony weekend Bayern zagrał bardzo dobry mecz przeciwko Fortunie Düsseldorf. Kolejne zwycięstwo przybliżyło Bawarczyków do Mistrzostwa Niemiec. Kartka z kalendarza. piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku podczas półfinałowego meczu o Puchar Anglii, w którym mierzyły się ze sobą drużyny Liverpoolu i Nottinghamu Forest, na stadionie Hillsborough w Sheffield zostało stratowanych dziewięćdziesiąt sześć osób. W Hiszpanii panuje taki nakaz, aby piłkarz, który podpisuje umowę, podpisał także klauzulę odstępnego. Ta klauzula ma na celu odstraszyć potencjalnych kupców. Tak miało być między innymi w przypadku Neymara, który ostatecznie został kupiony przez P S G za ponad dwieście milionów euro. Podobnie może stać się z Samuelem Umtitim, który znalazł się w kręgu zainteresowań włoskiego Juventusu. Problemem w tej sytuacji może być właśnie klauzula odstępnego, która u Francuza jest równa kwocie pięciuset milionów euro. Juventus nie jest w stanie zapłacić tak ogromnych pieniędzy. Stara dama ma zaproponować około osiemdziesiąt milionów euro za obrońcę. Dlaczego F C Barcelona miałaby pójść na taki układ? Po pierwsze, francuski piłkarz obecny sezon ma spisany na straty. Zagrał zaledwie w dwunastu spotkaniach. Wszystko przez jego problemy ze zdrowiem, które nie wytrzymuje regularnego grania co kilka dni. Po drugie, na celowniku Dumy Katalonii od dawna znajduje się obrońca Ajaxu Amsterdam Matthijs de Ligt. Miałby to być kolejny Holender po Frenkie de Jongu, który latem wzmocni F C Barcelonę. Byłby to scenariusz idealny dla Dumy Katalonii, gdyby w miejsce Umtitiego pojawił się de Ligt. Włoskie media donoszą, że Juventus jest zdeterminowany w sprawie ściągnięcia Francuza do Turynu. F C Barcelona raczej też nie powinna robić w tej sprawie problemów. W związku z tym nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na letnie okienko transferowe.
Ciekawostka. Do ogromnej sensacji doszło w spotkaniu francuskiej Ligue, w którym mierzyły się ze sobą ekipy Paris Saint-Germain oraz Lille. Ci drudzy wręcz rozjechali klub ze stolicy Francji aż pięć do jednego. Paryżanie pięć bramek ostatnio stracili w dwutysięcznym roku. Thomas Tuchel przyczynę porażki zwala na zbyt wąską kadrę. Prawda jest taka, że wystawiłem piłkarzy, którzy nie powinni grać z powodu problemów zdrowotnych. Nie można mieć w kadrze tylko szesnastu zawodników. Biorąc pod uwagę okoliczności, to był nasz dobry mecz. Muszę chronić moich piłkarzy. Ostatnimi czasy esport jest bardzo popularny wśród profesjonalnych piłkarzy, którzy wolny czas spędzają przed konsolą albo komputerem. Tak jest między innymi w przypadku Ousmane Dembele lub Neymara. Dużo ekspertów jest zgodnych, że taka forma spędzania wolnego czasu może załamać kariery wielu sportowcom. W dzisiejszym materiale chcemy wam przedstawić wiadomość, którą wysłał do nas jeden z widzów. Sądząc po adresie e-mail, nadawca ma na imię Jędrzej. Otóż Jędrzej wieczorem wraz z kumplami zagrali sobie w C S G O w trybie matchmaking. Okazało się, że trafili oni na Neymara i jego kumpli. Po sprawdzeniu okazało się, że byli to Lucas Lima, Rafael Costa, Joao Pedro i ktoś jeszcze. Jędrzej zamieścił screenshota z tym zdarzeniem. Przy okazji przeprosił za niecenzuralne nazwy. Chyba Jędrzejowi wybaczymy. Bardzo dziękujemy za taką niesamowicie ciekawą wiadomość. Jeżeli wy, kochani widzowie, byliście świadkiem podobnych zdarzeń, proszę wysyłajcie wiadomości na nasz adres mailowy, a kto wie, być może będziecie jednym z twórców naszego kanału i pojawicie się w którymś z odcinków. A wracając do samej sytuacji. Rozumiemy, że Neymar nie doszedł jeszcze do pełni sił i ma masę wolnego czasu. Jednak częste siedzenie przed komputerem może prowadzić do innych dolegliwości. Miejmy nadzieję, że Brazylijczyk dojdzie do pełni formy na zbliżające się Copa America, które odbędzie się w jego ojczyźnie. Ciekawostka. Czy znacie Dawida Curyło? Nie? To właśnie macie okazję go poznać. Dawid jest piłkarzem B-klasowego Sokoła dwa Maszkienice. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że Dawid strzelił aż dziesięć goli w wygranym dziesięć do zera meczu przeciwko Orłowi Stróże. Swoje gole celebrował cieszynką Krzysztofa Piątka. Co ciekawe, Dawid we wcześniejszych spotkaniach zdobył zaledwie pięć bramek. Zdobywając dziesięć w jednym spotkaniu włączył się do walki o tytuł Króla Strzelców. Końcówka sezonu to czas, w którym w niektórych ligach nie do końca są znane rozwiązania. Tak jest między innymi w Ekstraklasie czy w Bundeslidze, gdzie o tytuł mistrzowski walczą Bayern Monachium i Borussia Dortmund. Niestety dla Bawarczyków kontuzję w meczu przeciwko Fortunie Düsseldorf odniósł ich podstawowy bramkarz Manuel Neuer. W pięćdziesiątej trzeciej minucie spotkania reprezentanta Niemiec zmienił Sven Ulreich. Jak donosi niemiecki Bild, nie do końca wiadomo, z jakim urazem zmaga się Neuer. Początkowo myślano, że jest to kontuzja śródstopia, z którą Manuel zmagał się w poprzednim sezonie. Jak się okazuje, jest to błędny trop. Najprawdopodobniej bramkarz naderwał mięsień w łydce lewej nogi, który uniemożliwi mu grę w większej części sezonu.
Neuer miałby wrócić dopiero na finał Pucharu Niemiec. Nie ma oficjalnego potwierdzenia ze strony klubu na ten temat. Nie można jednak tej sprawy bagatelizować, ponieważ Manuel opuszczał stadion o kulach. Na temat sytuacji bramkarza wypowiedział się Niko Kovac. To ta sama łydka, z którą Manuel miał problemy ostatnio. Jutro wykonamy badania i miejmy nadzieję, że to nic poważnego. Zatem nie pozostaje nam nic innego, jak poczekać kilka dni na diagnozę postawioną przez lekarzy. Ciekawostka. Całkiem niedawno informowaliśmy o stanie zdrowia Pele, który znalazł się w szpitalu za sprawą infekcji układu moczowego. Legenda piłki nożnej wróciła już do Brazylii, jednak jest wciąż pod stałą opieką lekarzy. Pele przeszedł zabieg usunięcia kamienia z nerki. Zabieg został przeprowadzony pomyślnie. Brazylijczyk obecnie odpoczywa. Miejmy nadzieję, że to ostatnie zdrowotne problemy emerytowanego piłkarza. Czasami tak jest, że za... Czasami tak jest podczas meczu, że z zawodników potrafią wychodzić najniższego poziomu instynkty. Tak było w spotkaniu Premier League, w którym Liverpool podejmował na własnym stadionie londyńską Chelsea. Podopieczni Jurgena Kloppa wygrali to spotkanie dwa do zera, jednak nie to, ani nie przepiękna bramka Mohameda Salaha przykuło uwagę obserwatorów. W jedenastej minucie spotkania piłkarz The Reds Fabinho osmarkał Edena Hazarda, któremu była udzielana pomoc lekarzy. Samo zdarzenie zarejestrowały kamery. Zobaczcie sami, jak do tego doszło. Jak widać na załączonym materiale, Fabinho zrobił to na oczach arbitra Michaela Olivera. Brazylijczyk nie został ukarany za tak karygodne zachowanie. Miejmy nadzieję, że w tej sprawie zainterweniuje jakaś komisja ligi i odpowiednio ukarze piłkarza Liverpoolu. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.